Na niebie wizytówki wytwórni sprzętu komunikacyjnego PZL Mielec. Właśnie stuknęło 50 lat tej fabryce spod znaku Ikara. Dziś są to największe w Polsce zakłady lotnicze dające ponad 1% naszego eksportu. To liczący się w świecie producent samolotów, silników wysokoprężnych i aparatury paliwowej. Mieleckie wyroby można spotkać w ponad 60 krajach świata na wszystkich kontynentach. Mielec. Do 1936 roku mała mieścina. W styczniu 1939 ówczesny prezydent Rzeczypospolitej Ignacy Mościcki w towarzystwie wicepremiera Eugeniusza Kwiatkowskiego otworzył tu zakłady lotnicze. Budowa fabryki, osiedla dla 500 rodzin i lotniska trwała zaledwie 2 lata. Ech, dzisiejsi panowie inwestorzy, łza się wokół kręci. Łosie, samoloty całkowicie polskiej konstrukcji były przed II wojną osiągnięciem światowej rangi. Wiosną 1939 wyprodukowano pierwszą serię. Gdy wybuchła wojna, łosi było niestety za mało. W dodatku znaczną ich liczbę hitlerowcy zniszczyli, zanim wzbiły się w powietrze. Wojska okupanta w Mielcu. Fabryka na służbie Luftwaffe. Ale ruch oporu skutecznie uprawia dywersję, płacąc za to wysoką cenę krwi. Sierpień 1944 roku. Mielec wyzwolony. Przez krótki czas zakłady były zapleczem frontowym lotnictwa radzieckiego. Potem przeszły pod państwowy zarząd Polski. Pierwsza powojenna produkcja może nie była zbyt ambitna, ale jakże potrzebna i jakże ważna dla zniszczonego kraju. Produkowano tu prawie wszystko, od łyżek i misek po autobusy na podwoziach z demobilu. Od początku remontowano samoloty wojskowe i cywilne. Czego to jeszcze nie imał się po wojnie mielecki zakład? Seryjna produkcja lodówek, pierwszych jakie znalazły się w polskich domach. Wagoniki kolejki linowej na Kasprowy i wreszcie Mikrus, który miał być popularnym autem dla Kowalskich. Załoga Mielca pamiętała jednak, że jej powołaniem są samoloty. Montaż Anów 28 to już drugie pokolenie Antków. Przed tym był An-2, też oparty na licencji radzieckiej. Od 4 lat An-28 produkowany jest seryjnie. Mielec kooperuje z przemysłem radzieckim także przy produkcji aerobusu Ił-86 i jego kolejnej wersji Ił-96-300.
Od lat specjalnością WSK Mielec jest również aparatura paliwowa do silników wysokoprężnych. Zakład podjął się tego wówczas, gdy nie hołubiono produkcji lotniczej. Główny konstruktor pomp wtryskowych, inżynier Kazimierz Skarbek, na co dzień jeden z najaktywniejszych racjonalizatorów. Silniki wysokoprężne do różnych pojazdów i maszyn roboczych i ich główny konstruktor, inżynier Ryszard Grzebyk. To mocna pozycja w produkcji i eksporcie zakładów. Prawie 200 tysięcy tych silników opuściło dotychczas bramę fabryki. Tu montuje się słynne dromadery, specjalistyczne maszyny stosowane do zabiegów agrolotniczych i do gaszenia pożarów. Ponad 400 tych samolotów pracuje w kilkudziesięciu krajach na 6 kontynentach. Dziś jest ich już cała rodzina, od mikro do super. Mózg zakładów, ośrodek badawczo-rozwojowy. Tu powstają nowe typy samolotów, doskonalone są poprzednie. W ośrodku działa polsko-radziecki zespół projektujący wspólnie nowy samolot rolniczy. Polski inżynier Jerzy Kieroński i radziecki Wiktor Czmil w gronie współpracowników. Do projektowania używa się najnowocześniejszej komputerowej techniki symulacyjnej. Zamiast w locie poszczególne rozwiązania maszyny sprawdza się na ekranie monitora. Zakładowe zaplecze socjalno-lecznicze. Jest tu wszystko, co niezbędne do rehabilitacji zawodowej. Zamiast przerwy na papierosa, przerwa na odnowę biologiczną. Robotnicze Centrum Kultury powstało przed 35 laty. Dziś wystawa prac najmłodszych plastyków. Centrum kultywuje bogatą i różnorodną amatorską działalność artystyczną, która sięga daleko poza obręb zakładów miasta i województwa. Zakładowa biblioteka z zasobnym księgozbiorem literatury pięknej i fachowej służy i zakładom, i miastu. Własny przyzakładowy zespół szkół technicznych. Zakłady zrosły się z miastem. Świadczą na rzecz mieszkańców, którymi przecież w większości są pracownicy WSK z rodzinami. Pływalnia też powstała przy udziale zakładów. Położony 20 km od Mielca zakładowy ośrodek rekreacyjny w Rzemieniu. Dobrze wyposażony zwłaszcza w sprzęt pływający. Pracownicy chętnie spędzają tu weekendy.
Własny dom wypoczynkowy w Krynicy. Tu kierowani są pracownicy także na wczasy lecznicze. Melex, pierwszy mielecki szlagier eksportowy na rynki zachodnie. Pomyślany jako wózek golfowy, dziś służy do wielu innych celów i można go spotkać na wszystkich kontynentach. Przygotowania do oblotu Dromadera i Irydy. Zakładowi piloci oblatywacze. Każda maszyna musi być przez nich sprawdzona w powietrzu. Zawód romantyczny, ale wymagający sprawności fizycznej, dużej fachowości i odwagi. Jeszcze raz prezentacja mieleckich samolotów. Szkolno-treningowa Iskra konstrukcji inżyniera Tadeusza Sołtyka. Dromader. Jego głównym konstruktorem jest inżynier Józef Oleksiak. Licencyjny Antonow 28. Produkowana na niedużą skalę taksówka powietrzna i sanitarka PZL M20 Mewa. Dyrektor zakładów Tadeusz Ryczaj w towarzystwie konstruktora Józefa Oleksiaka i najstarszego pracownika WSK Henryka Noworyty. Iryda, najmłodsze dziecię mieleckiej WSK. Iskra pięknie prezentuje się w locie. An-28, projekt Biura Konstrukcyjnego w Kijowie, wykonanie WSK PZL Mielec. Dromader żegna nas przyjaźnie.
Nie jeden jeszcze wiraż wypadnie zapewne pokonać mieleckiemu jubilatowi. Życzymy mu, żeby z każdego wyszedł szczęśliwie.